Jestem na wakacjach i to jest drugi odcinek, gdzie odpowiadam na Wasze pytania dotyczące wakacji kredytowych. Zapraszam do oglądania. Cześć, witam Cię w pewnym miejscu. Ja nazywam się Adrian Sawicki i na co dzień pomagam moim klientom uzyskać najlepszy kredyt hipoteczny oraz bezpiecznie inwestować w nieruchomości krok po kroku. Adam James pyta, w jaki sposób policzyć, ile dokładnie mogę zyskać na wakacjach kredytowych? Adam, odsyłam Cię do filmiku numer 5, do playlisty wakacje kredytowe. Tam pokazuję dokładnie krok po kroku, jak policzyć, ile możesz zyskać na wakacjach kredytowych. Natomiast tutaj jest takie słowo, ile dokładnie. I tutaj kwestia wyjaśnienia. Dokładnie to my nie wiemy, ile, dlatego że każde wyliczenia są tylko pewną symulacją, ponieważ robimy jakieś założenia. Nawet kiedy pójdziemy do kalkulatora, który pokazywałem, tam zakładamy jakiś scenariusz, jakie będzie oprocentowanie. Oczywiście to oprocentowanie będzie się zmieniało i my nie wiemy, jak ono się zmieni. Jeżeli pójdzie w górę, zyskamy więcej. Jeżeli pójdzie w dół, to oczywiście zyskamy mniej na tych wakacjach, natomiast będziemy płacić mniejsze raty, więc tak czy inaczej zyskamy. Harmonogram, jaki dostajemy, ważny jest tylko na dzień otrzymania go i jest on tylko hipotetyczny. Na każdym harmonogramie jest informacja o tym, że jest to tylko założenie, że to ma charakter poglądowy. Tak naprawdę każdy z nas tylko w bankowości elektronicznej widzi, jaka jest wysokość kolejnej raty. Możemy dostać harmonogram na kolejne 3 miesiące, gdzie bank zmieni na przykład stawkę WIBOR i mamy tylko kolejne 3 raty. Co będzie za pół roku, za rok, za dwa, tego nie wiemy. Tym bardziej, co będzie przez 30 lat. My tego nie wiemy. Ile zaoszczędzimy, my tego nie wiemy. Jedno jest pewne, wakacje kredytowe mniej lub bardziej opłacają się w każdym przypadku, kiedy weźmiemy te pieniądze i nadpłacimy kredyt hipoteczny. Paulina Nowicka pyta: mam takie pytanie. Czy odsetki z zawieszonych rat trzeba będzie zapłacić, mimo tego, że się na przykład będzie w tym czasie nadpłacać kapitał? Bo mówi się, że zostaną te raty przeniesione na koniec okresu kredytowania. A jak będzie to wyglądać w sytuacji nadpłacania kapitału? Czy banki w ogóle mogą zablokować możliwość nadpłat bądź wcześniejszej spłaty kredytu? Pytanie złożone jest z kilku pytań, więc po kolei. Czy odsetki z zawieszonych rat trzeba będzie płacić?
Będziemy płacić odsetki, ale nie będziemy płacić tych odsetek obecnych, tylko te przyszłe odsetki. Jeżeli zawieszasz teraz 8 rat na koniec swojego kredytu i ten kredyt kończy ci się za 20 lat, to za 20 lat będziesz miała dodatkowych 8 rat. 8 rat z odsetkami liczonymi po oprocentowaniu za tych 20 lat. O tych obecnych już nikt nie będzie pamiętał, czyli przesuwamy raty, ale przesuwamy i odsetki, i kapitał na za 20 lat. I będziemy to płacić po stawkach za 20 lat. O tym, co teraz, zapominamy. Po prostu bierzemy i przenosimy. Teraz nie płacimy, płacimy za 20 lat. Z jakim oprocentowaniem? Nikt tego nie wie. Mówi się, że zostaną raty przeniesione na koniec, a jak to będzie wyglądać w sytuacji nadpłacania kapitału? Jeżeli nadpłacasz kapitał, czyli bierzesz tych 8 rat i 8 rat wrzucasz swój kredyt, robisz skrócenie okresu kredytowania i na przykład twój kredyt z automatu skróci się o 5 lat, czyli miałaś mieć jeszcze 20 lat, ale nadpłaciłaś kapitał z wakacji kredytowych, skróciłaś okres kredytowania, z 20 lat zjechało ci na 15, to po prostu tych 8 rat teraz będzie przeniesione na koniec skróconego, czyli za 15 lat będzie dołożonych tych 8 ekstra rat. Czy banki w ogóle mogą zablokować możliwość nadpłat bądź wcześniejszej spłaty kredytu? Nie, banki nie mogą zablokować takiej możliwości. Banki mogą jedynie pobrać prowizję. W części banków taka prowizja jest, w części banków takiej prowizji nie ma. Obecnie dla kredytów branych po 2017 banki mogą maksymalnie brać przez pierwsze 3 lata taką opłatę, prowizję za wcześniejszą spłatę. Po 3 latach nie mogą już brać. Jeżeli masz kredyt wcześniej, sprzed 2017, musisz zajrzeć w swoją umowę, ponieważ może być taka sytuacja, że twój kredyt ma taką opłatę przez cały okres trwania kredytu. Także myślę, że w ogóle na temat nadpłat pojawi się osobny materiał, osobny filmik. Jeżeli macie pytania dotyczące nadpłat, a wiele takich pytań już zadajecie w komentarzach, czy nawet na grupie o wakacjach kredytowych, proszę dopytujcie dalej, będę je zbierał i osobny materiał nagramy, takie też kompendium wiedzy o nadpłatach, tak jak w przypadku wakacji kredytowych, bo temat widzę, że jest ważny i też dużo dezinformacji pojawia się na ten temat. Także subskrybujcie kanał, zadawajcie pytania i jeżeli macie jakieś pytania, które chcecie zadawać, piszcie je w komentarzach. Piotr Radziszewski pyta, czy banki mają możliwość podniesienia swojej marży przez wydłużający się okres kredytowania o wakacje? Panie Piotrze, nie, nie mają takiej możliwości. W przypadku wakacji 2.22, 2.23 w ustawie jest napisane, że żadnych opłat nie może być. Bank nie może podnieść żadnej marży, nie może naliczyć żadnych opłat. W przypadku wakacji bankowych, w przypadku poprzednich wakacji kredytowych banki miały możliwość nałożenia dodatkowych opłat, zawieszenia tylko kapitału, a odsetki na przykład były rozłożone na pozostały okres. W przypadku tych wakacji banki nie mogą skasować klientów w żaden sposób za te wakacje kredytowe. Banki sobie to odbiją w inny sposób, no jakichś opłatach, ale to będzie rozłożone na wszystkich klientów. Loe pyta. Dzień dobry, mając stałe raty, w jakich miesiącach najlepiej wziąć wakacje kredytowe i w jakich miesiącach nadpłacać kredyt? W miesiącach wakacji kredytowych czy w tych nieobjętych wakacjami? Kilka takich pytań było. Otóż wakacje brać jak najszybciej i spłacać jak najszybciej. Im szybciej spłacimy, tym mniej kapitału będzie, tym oprocentowanie będzie liczone i odsetki od mniejszej kwoty, więc nie ma co tutaj czekać. Często też w pytaniach pojawiały się, w komentarzach pojawiały się takie pytania, czy spłacać miesiąc po miesiącu, czy czekać 8 miesięcy. Nie czekać, spłacać jak najszybciej. Dlaczego? Po pierwsze, im szybciej nadpłacicie, tym będzie to finansowo się bardziej opłacało, a po drugie nie będzie pokusy, że jak jakąś kasę odkładacie na kupkę, to że zaraz szanowny małżonek, tudzież małżonka nie przyjdzie i nie powie, że na przykład właśnie nowy Thermomix wyszedł, a poza tym mamy jakąś kasę odłożoną, więc może trzeba by tu zainwestować. <laughs> Żeby nie kusiło. Nadpłacać, nie czekać. Kuzyn pyta. Przez pierwsze 3 lata mam prowizję w banku 3%. Nadpłaty. 3 lata minął w lutym 2024. Czy wzięcie wakacji kredytowych wydłuży 8 miesięcy ten próg 3 lat? Nie, wakacje kredytowe nie mają wpływu na ten próg 3 lat. Czy zawieszasz, czy nie zawieszasz, czy bierzesz wakacje kredytowe, czy nie bierzesz tych wakacji, czy nadpłacasz, czy nie nadpłacasz, to nie ma wpływu na 3-letni okres obowiązywania prowizji za wcześniejszą spłatę. Od razu przy tej okazji mówię, absolutnie nie czekać do lutego 2024, to się nie kalkuluje.
Od razu spłacać i mimo że trzeba zapłacić te 3%, lepiej zapłacić 3%, ponieważ w każdej racie płacimy w skali roku 6, 8, 9% oprocentowania. Nie czekamy roku czy półtora, żeby zaoszczędzić 3%. To absolutnie nie ma żadnego sensu. Płacimy tą prowizję. Prowizję płacimy tylko od kwoty, którą nadpłacamy. Nadpłacasz 2000, płacisz 3% od 2000. Nadpłacasz 5000, płacisz tylko 3% od 5000. Panicz pyta. Pytanie odnośnie trzech strategii. Nadpłacać kredyt każdą ratą, którą zyskam z wakacji kredytowych, czy trzymać tą kasę i czekać do przyszłego roku i wpłacić tą kwotę jednorazowo, aż będę miał całą kwotę z wakacji dostępną. Tak jak poprzednio, nie czekać, nadpłacać od razu, jeżeli to możliwe, miesiąc po miesiącu. Teraz, jeżeli są takie banki, gdzie przy każdej nadpłacie musisz iść do banku i podpisać aneks, ten aneks będzie cię kosztował dodatkowo 50 zł, bo ktoś ręcznie musi przeliczyć później twój harmonogram. No to tutaj akurat nie płaciłbym może miesiąc po miesiącu, bo nie chciałoby mi się co miesiąc chodzić, ale pewnie bym to nadpłacał raz na kwartał. Ale jeżeli masz system w bankowości, który jest w pełni zautomatyzowany i tak naprawdę nadpłata to jest tylko 3 kliknięcia, nie musisz nigdzie wychodzić, to absolutnie co miesiąc nadpłacałbym, oczywiście skracając okres kredytowania i absolutnie nie czekamy, aż uzbiera się większa kwota. To jest niepotrzebne. Natalia Z. Wyszło mi ponad 80 tysięcy oszczędności przy nadpłacie kredytu, ale przecież gdy stopy spadną, to się w końcu stanie, to ta oszczędność już nie będzie taka spektakularna, bo odsetki spadną. Czy dobrze rozumiem? Tak, oczywiście. Jeżeli odsetki spadną, to też ta spektakularna nadpłata, spektakularne zyski 80 tysięcy też spadną. Spadną do 50. Ale czy to jest pytanie? Czy to jest argument, żeby nie korzystać? No nie. Jeżeli oprocentowanie spadnie, to będziemy się cieszyć, ponieważ WIBOR spadnie i nasze raty też spadną i całkowity koszt kredytu też spadnie, a nasze oszczędności będą mniejsze, może nie 80, ale 50 tysięcy na przykład. Tak czy inaczej na tym zyskamy. Tak jak powiedziałem, każde wyliczenia są tylko pewną symulacją, założeniem na daną chwilę, na dany okres. Kiedy robimy na przykład formularz informacyjny dla klienta, też zakładamy, że ubezpieczenie pomostowe będzie wynosiło na przykład 3 miesiące, że wpis do księgi będzie 6 miesięcy, że ubezpieczenie wkładu własnego będzie na przykład 12 miesięcy.
I tak dalej, i tak dalej. To są pewne założenia. Wręczamy taki formularz. On jest ważny 21 dni, ale tak naprawdę on jest ważny, to są informacje tylko poglądowe. One się mogą zmienić. Klient może jedną nadpłatą zmienić te cyferki kompletnie. Także tutaj teraz, kiedy są te nadpłaty, w bankach z tymi harmonogramami robi się w ogóle miszmasz. Wiecie o tym i piszecie do mnie, co się dzieje, dlaczego bank podaje mi takie informacje. Banki nie radzą sobie teraz z aktualizacją tych harmonogramów. Dlatego, że każda nadpłata, ona tak naprawdę wywala do góry nogami harmonogram. My, robiąc symulację, określamy sobie to, robimy pewne założenia, ale to jest tylko hipotetyczna sytuacja. Kiedy stopa procentowa się zmienia, cyferki wszystkie się zmieniają. Ogólna zasada jest taka. Nadpłacając kredyt hipoteczny, skracając okres kredytowania, twoje zyski się zwiększają. Twoje oszczędności się zwiększają, dlatego że dla banku oddajesz mniej odsetek i w każdej kolejnej racie spłacasz więcej kapitału, a mniej odsetek. Kacper, czemu lepiej skrócić okres kredytowania, nie lepiej zmniejszyć ratę? No bo bardziej się to opłaca finansowo, po prostu. Kiedy zmniejszamy ratę, ta rata zmienia się niewiele. Zyskasz może 20, 30, 50 zł. Kiedy skrócisz okres kredytowania, twój kredyt skraca się o 2, 3, 4 lata. Zyskujesz dużo, dużo więcej. Finansowo wychodzisz na tym dużo lepiej. Dlatego skracamy okres kredytowania, a nie zmniejszamy ratę. Autowetus. Dzięki za materiał. Czy opłaca się wziąć wakacje kredytowe, zainwestować pieniądze, które będę miał na nadpłatę przez te 8 miesięcy? Zakładam, że będę miał plus 12% więcej i potem nadpłacić większą kwotę. Oczywiście jest ryzyko, że nie zarobię, ale jestem skłonny je podjąć. Autowetus. Powiem tak. <clears throat> Czy się opłaca? No to wszystko zależy od tego, jakie wyniki osiągniesz. Może się opłacać, może się nie opłacać. Odpisałem tobie w wiadomości, że ryzyko przekłada się na to, że niektórzy będą mieli większe zyski, inni będą mieli większe straty. To wszystko zależy od tego, jak to zainwestujesz. Zysk to nic innego jak premia za ryzyko. Im większe ryzyko podejmujesz, tym więcej możesz stracić, tym więcej możesz zyskać.
JCK. Uczciwie byłoby też dodać, że kwota wyliczona z kalkulatora będzie tą kwotą zaoszczędzoną, ale pod warunkiem, że obecny procent będzie funkcjonował do końca spłacania kredytu, ponieważ nie każdy to rozumie, że nie zawsze będzie 9%. I tak naprawdę kiedy wrócimy do 3-4, ta oszczędność będzie mniejsza o połowę albo i więcej. To prawda, trzeba tutaj uczciwie powiedzieć, że jak zmienią się stopy procentowe, <clears throat> te wyliczenia z kalkulatora też będą inaczej wyglądały. Można w kalkulatorze zmienić sobie to oprocentowanie i zobaczyć, jak będą wyglądały oszczędności, kiedy wrócimy na 3-4%. Jedno jest pewne, tak czy inaczej zyskamy. Te wakacje kredytowe będą korzystne w każdym przypadku. Ile zarobimy ostatecznie? Tego nie jestem w stanie powiedzieć. Jedno jest pewne. Trzeba korzystać z wakacji kredytowych, bo to jest pieniądz za darmo. Nadpłacamy kredyt, spłacamy sam kapitał, odsetki są anulowane, skracamy okres kredytowania, przez to zyskujemy. Jedni więcej, drudzy mniej, ale na pewno każdy z nas na tym zyska. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę. Jeżeli uważasz za cenny ten materiał, poleć go swoim znajomym. Daj lajka. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie wakacji kredytowych, napisz je w komentarzu. Dziękuję, że jesteś ze mną do tej pory. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Pewne Miejsce. Cześć!